Szczecin, a także Krystian Barski, Sporty Walki Boks.
Zrzeszeni jesteśmy trochę krócej jako klub, ale wcześniej się spotykaliśmy, trenowaliśmy razem. No i tak to się zaczęło. Teraz to się przerodziło już troszeczkę bardziej w poważne trenowanie. Już jeździmy na imprezy sportowe, sami organizujemy, jak widać. To jest pierwsza nasza, przez nas zorganizowana sobota bokserska.
Kategoria wagowa czterdzieści sześć kilogramów. Szymon Bagiński, Skorpion Szczecin, a także Krystian Barski, Sporty Walki Boks.
Ja, tak, jakby z boksem związany jestem od zawsze, odkąd pamiętam. Miałem piętnaście lat, zacząłem, teraz mam trzydzieści cztery, także prawie dwadzieścia lat, tak, jakby w, w fachu. Najpierw byłem zawodnikiem, jako zawodnik osiągnąłem pięć razy tytuł mistrza Polski, yy, parę tytułów wicemistrza i jakieś tam dwa brązowe medale, także przez jedenaście lat kariery, które, które trwało, to coś tam zdobyłem. Byłem cały czas w reprezentacji kraju, yy, byłem rezerwowym na Igrzyska Olimpijskie w Atenach, yy, dwa razy zdobyłem brązowy medal Mistrzostw Unii Europejskiej. Także kariera jako zawodnik dobiegła końca i teraz bawię się jako trener. Jako zawodnik zaczynałem w klubie Widzew Łódź. Stamtąd zosta- zostałem pozyskany do ligowego klubu P K B Poznań. I tak jakby to zmieniło moje życie, bo teraz tutaj w tych kątach jakby osiadłem, tutaj się założyłem rodzinę. No i teraz klub, i teraz jako, jako trener Szamotuły Boxing Team. No najwięcej sukcesów było w kategorii lekkiej, gdzie zdobyłem rezerwę olimpijską do Aten dwa tysiące cztery i w sześćdziesiąt cztery, gdzie właśnie zdobyłem medal Mistrzostw Unii Europejskiej. No i na koniec jeszcze medal Unii Europejskiej brązowy również w kategorii sześćdziesiąt dziewięć, czyli w półśredniej. Także to były takie naj, najbardziej moje koronne kategorie.
Mnie zachęciła koleżanka do tego uprawiania sportu i spodobało mi się i zostałam.
A ty, Sandra?
Ja miałam chęć po prostu zobaczenia taki sport, y, taki odważny i po prostu no, spodobało mi się, że chciałabym po prostu zobaczyć, jak to wygląda, te treningi i w ogóle, a jak już przyszłam, to zostałam.
No można powiedzieć tak jak powiedziałem, męski. A jak na tych treningach to wygląda? Bo słyszałem, że jest ciężko.
Jest ciężko, naprawdę bardzo. Nieraz nawet się nie chce iść, ale jak chodzisz na trening, to że da z siebie wszystko.
Obie, obie walczyłyście, jak poszło?
Tak, wygrałyśmy w trzeciej rundzie przez T K O.
Wygrałam, wygrałam.
A powiedzcie mi, bo muszę zapytać o to, bo to mnie zawsze ciekawi, a co mama na to?
O, na początku to, e, to nie było zbyt zadowolenie.
A babcia? <laughs> Bo to...
Babcia to zawał ma <laughs> zawsze przed każdą walką, spać nie może.
Słuchajcie,
Dzisiaj to też e, nie, mog, nie mogły oglądać, tak się stresowały.
Miałem przygody w życiu ze, z boksem i, i do dzisiejszego dnia dzieci odziedziczyły to po mnie i nadal najmłodszy syn boksuje w, w Szamotułach. Co tam jest?
cieszy, cieszy pana, że taki klub tutaj
No bardzo dobrze, że coś się dzieje w tych Szamotułach i nareszcie młodzież coś robi.
dzisiejszego, jak pan ocenia, że tak powiem, z, z poziomu sportowego?
No wysoki poziom i jeszcze nie, szesnastą walkę będzie miał.
Syn walczy już? Czyli kibicujemy.
Tak jest.
Następna gala jakaś?
Yy,
Jeszcze nic nie wiadomo, wszystko w planach.
A, wy ma, a jakiś wyjazd macie gdzieś na najbliższy czas?
yy, prawdopodobnie dwudziestego trzeciego możemy jechać na mecz yy, Polska-Niemcy, ale jeszcze nie wiadomo nic dokładnie.
A powiedzcie mi, w jakich wagach startujecie?
Ja pięćdziesiąt siedem.
To jest jakaś taka, jak to, to, jakieś takie określenie, musza, tak? Czy, czy kogucia, czy jak to u was, jak, jaka to jest waga?
Yy, tak. To jest chyba kogucia. <laughs>
A ty?
Ja sześćdziesiąt trzy i to jest średnia lub półśrednia, jakoś tak.
Dobra, no to słuchajcie, życzymy wam powodzenia w przyszłości na ringach. Zapra- Zapraszamy wszystkich fajnych chłopaków i fajne dziewczyny do klubu Boxing Team. Proszę, proszę was, proszę was, żebyście zaprosiły wszystkich na najbliższe jakieś, nie wiem, sparingi, turnieje.
To zapraszamy do y, klubu Szamotuły Boxing Team. Polecamy y, trenera Mariusza Koperskiego.
Szczerze jesteśmy zaskoczeni frekwencją, jaka nas spotkała, ponieważ zgłosiło się ponad stu zawodników z całej Polski, tam osiemnaście klubów do nas przyjechało. Cieszymy się, że patronat honorowy był starosta szamotulski. Jak wiadomo, organizacja takiej soboty bokserskiej to jest duże przedsięwzięcie logistyczne i finansowe, dlatego chcielibyśmy podziękować serdecznie sponsorom, którzy wspierali nas w tej organizacji. Jest to restauracja i pub Niagara, firma Primus Szkolenia B H P, transport ciężarowy Janusz Kaczmarek, usługi ogólnobudowlane Radosław Spychała, American Chicken Sławom-, Sławomir Zawal, F H U Herman, R C U Ubezpieczenia, pan Zenon Kubowicz, Fundacja Wielkopolski Boks, Komputronik Sklep Szamotuły.
Znane ci są tradycje takie bokserskie, szamotulskie? Słyszałeś może, ktoś się opowiadał?
Znaczy spotykam ludzi, którzy podchodzą do mnie i mówią, że właśnie boksowali tu kiedyś, że wymieniają mi nazwiska, że, że było tu paru dobrych pięściarzy, także coś tam, coś tam do mnie dociera. Tak, dziękujemy dyrekcji szkoły, zespołu szkół numer trzy za to, że mogliśmy tutaj w tak ładnej hali zorganizować taki turniej.
Szkół numer trzy.
Także jesteśmy bardzo zadowoleni, wszystkim hala się podoba i myślę, że dzięki temu, że są takie fajne warunki, to ta organizacja przebiega jak najbardziej korzystnie.
Warunki doskonałe. Pozostaje życzyć samych sukcesów między sznurkami, tak? Jak to się mówi?
No dziękuję, na pewno sukcesy przyjdą, mamy bardzo utalentowaną młodzież, Paru zawodników i zawodniczki, dwie, które mam, czyli kadetki, dzisiaj wygrały obydwie swoje walki. Jedna z nich wygrała walkę przed czasem. To są bardzo utalentowane zawodniczki, z którymi wiążę przyszłość, nie ukrywam tego. Tak samo zawodnicy.
Nazwiska jakieś?
Tak, jeżeli chodzi o zawodniczki, to bardzo tutaj bym chciał wyróżnić Sandrę Demazyn i Karinę Konys. To są dwie dziewczyny z jednej klasy, które przyszły, trenują u mnie od roku i ostatnio wszystko wygrywają, co gdzie byśmy nie pojechali, to wygrywają albo przed czasem, albo na punkty. Także mówię, przed nimi wielka przyszłość, jeżeli tylko dalej będą trenować i nie stracą zapału, to naprawdę idzie to w dobrym kierunku. Podobnie jest z kadetami naszymi, czyli Sebastianem Wróż, który dzisiaj też wygrał walkę, i z Kacprem Nowickim, to już waga ciężka, kadet, a ważący dziewięćdziesiąt kilo, duży chłopak, który też boksuje coraz lepiej i myślę, że niedługo też będzie mocnym punktem zespołu.
Mieli zachęcić jakąś potencjalną młodzież, który, których chciałbyś zaprosić.
No zapraszam młodzież na treningi bokserskie. Mogę powiedzieć, że lekko na treningach nie jest, ale na pewno warto, dlatego że teraz są takie czasy, że dzieci często i młodzież wybierają jakieś tam siedzenie przed komputerem, a, a tutaj no, mają coś innego, możliwość rozwoju sportowego, budowania jakiejś tam kariery, zwiedzania Polski. Przecież jeździmy, jeździmy po całej Polsce, po całej Polsce. W pewnym momencie może przyjdzie do któregoś zawodnika lub zawodniczki powołanie z kadry Polski, w której się zwiedza już Europę i świat, także no jest to, jest to szansa dla młodych ludzi, dlatego zachęcam. Trenujemy, trenujemy codziennie, treningi odbywają się na placu Sienkiewicza sześć, wejście jest od ulicy pierwszego maja. Jest to wszystko podzielone na grupy wiekowe, te szczegóły są na Facebooku, Szamotuły Boxing Team, to jest adres jakby facebookowy i tam jest w zakładce informacje, wszystkie szczegóły. Treningi dla młodzieży są darmowe, także zapraszamy.